Cześć, dzisiaj będzie film o stratach po przymrozkach. I teraz nawet Wam nakręcałam niedawno, jak jedno kaki wystartowało mi bardzo szybko, natomiast drugie było ostrożniejsze i wielokrotnie Wam powtarzałam, że taki wczesny start, zwłaszcza na roślinach takich egzotycznych, mnie nie cieszy, bo potem właśnie jak te liście są bardzo mocno rozwinięte, no to przymrozek je ścina. A przymrozki mamy do połowy maja u nas. Często nawet po 20 są tu u mnie przymrozki. Więc no taki bardzo wczesny start nie jest korzystny dla roślin moim zdaniem. Więc ja nie podpędzam, wręcz odkrywam kopczyki już styczeń, luty, żeby te rośliny właśnie nie poczuły się za ciepło, wszelkie osłony i tak dalej. Ja w ogóle nie stosuję, ale jakbym stosowała, to absolutnie wiosną bym nie trzymała, żeby nie prowokować takiego szybkiego startu. I na ostatnim filmie z przeglądu właśnie nawet mówiłam o tym kaki, że wystartowało za wcześnie i to trochę mnie martwi. I tu jest właśnie przykład. I dla porównania teraz na żywym obrazku wróćmy do tego kaki, które było ostrożniejsze. I zobaczcie, tutaj są ładne pąki niezniszczone. W tej fazie jeszcze mróz im nie straszny. Najwyżej może jakieś łuski czy coś mogą się podsuszyć, ale generalnie wszystko wygląda tu ładnie. No i też ciekawe, jak połpały. Oczywiście oberwał też winorośl. No i to było też do przewidzenia. Była bardzo szybko zaawansowana, więc będzie musiała puszczać sobie tutaj z takich pąków u nasady. Czasem, o widzicie, tu jest widać już taki pączek, więc sobie zastąpi. Ale przed nami jeszcze majowe przymrozki, <laughs> więc po prostu przy takim wczesnym starcie no jest duże ryzyko dla tych roślin. Tam reszta czosnki sobie poradziły, oberwało też mocno mini kiwi. Pokazywałam Wam właśnie ostatnio, jak rozpoznać kwiaty, że już są te zawiązki na kwiaty. No i teraz zważone liście. To wszystko, co jest takie wiszące, raczej zaschnie, szczarnieje i odpadnie razem z tymi kwiatowymi pąkami. Więc tutaj widzimy, że na przykład jest pączek kwiatowy, ale on się jeszcze jakoś tam trzyma, więc może przeżyje. Ale no już te liście przy tych pąkach, widzicie, trochę klapły. Więc loteria. Tutaj mamy na tym kiwi, część wygląda ładnie i na pewno przetrwają część tych kwiatów, a część poważona. Więc już ten plon będzie na pewno mniejszy. Tak samo tutaj widzicie, że takie szczytowe wierzchołki odpadły, troszkę głębiej coś tam się trzyma, ale tak naprawdę za parę dni będzie to widać dużo wyraźniej. Tutaj widać, ile mniej więcej jest odmrożone.
No i raczej te kwiatki już nie mają szans przy tych odmrożonych częściach. Tu w wisterii się też troszkę oberwało, mimo że jest przy ścianie, tutaj altanki domku, ale druga na przykład nie oberwała, więc zaraz tu obok. Na przykład ta wygląda całkiem w porządku, że nie oberwała, chociaż może tu pojedyncze oberwały. Jest troszeczkę oberwała, ale dość mało. Magnolie. Rozmawialiśmy o magnoliach. Zobaczcie, jak ściął przymrozek magnolię. I znowu mogę Wam pokazać, jak fajnie to wygląda, że te młodsze pąki przetrwały, widzicie to? A im większe, starsze, to one oberwały, a te młodsze, nawet mimo że nie mają kożuszków już, oberwały. A taki w kożuszku to już w ogóle jest najlepiej zabezpieczone i no i te płatki ewidentnie im są takie bardziej napompowane, tym są wrażliwsze na mróz. No ale ona mimo tego przymrozku tu ma jeszcze takie, widzicie, małe pąki i ona powinna sobie jeszcze kwitnąć i poradzić. Przeżyła te przymrozki właśnie dzięki temu, że nie wszystkie pąki puszczała naraz. Tak już kwitnie bardzo długo, bo wcześniej zaczęła w tym roku i przeżyła ten przymrozek i będzie kwitła dalej. Co nie każda magnolia potrafi. Zobaczmy, jak wygląda na tej drugiej sytuacja. No i na tej drugiej jest podobnie. Mamy tu dużo już przekwitniętych, dużo ściętych i ewidentnie też widać, że te młodsze pąki wyglądają lepiej. Patrzcie, one sobie dały radę bardziej, nawet mimo że nie mają tych kożuszków chroniących, a przymrozek był chyba dziś w nocy. Natomiast stare, zamiast odpaść, po prostu ścięło. Pełnie są miękkie te kwiatki. Zobaczcie, jaki kwiatek ścięty. Normalnie magnolia odpadają, liście opadają. To jest ewidentnie po przymrozku ten kwiatek tak po prostu został ścięty przymrozkiem. No tutaj na przykład tego też już trochę ścięło, już będzie brzydki. Tak samo ten większy, największy kwiat też oberwał. I takie zmiany to są ewidentnie pomrozowe. No a tutaj ten też oberwał, ten już nie oberwał. Także ona sobie potrafi, no jak widać, fajnie no, zachować te pąki, nie puszcza ich naraz, więc nie wszystkie oberwają przymrozkiem i to Wam tłumaczyłam parę dni wcześniej. I już mamy piękny tego przykład, także tak samo ona będzie kwitła dalej. No i przedłuży jeszcze bardziej kwitnienie, chociaż już widzicie pewnie różnicę, jakie duże są liście, ale liście, zobaczcie, kwiaty niektóre przeżyły, ale liście są zważone. Też liście oberwały. I też, no zobaczymy jak bardzo, ale jak na mój gust, to w obu te listki są No, poważone. No, nie powinny tak wyglądać, są takie miękkie, ściemniały, takie się zrobiły przezroczyste i to jest ewidentnie zamrożone, szczernieją, odpadną. Dobra, co jeszcze takiego wrażliwego tu mam? Figi. No, oglądając figi, kolejna winorośl. Widzicie, tu już były kwiaty, w sensie winogrona, zalążki takie na kwiatowe, kwiatostany i no też to wszystko odpadnie i musi od nowa sobie zaczynać. Więc taki wczesny start to często jest taki raczej falstart. Figi sobie radzą, te co tak powiedziałam, że szybko puchną, no to nie wiem, zobaczymy. No wyglądają na razie w porządku, one nie rozwinęły się jeszcze w takiej fazie, powinny to wytrzymać, ale jakby były bardziej rozwinięte, to już by był problem. Zdradzę Wam niechcący, co odkryłam, że z tych wszystkich fig, które były niezakopczykowane, byłam pewna, że jest wszystko martwe. O dziwo, bereta zaszalała i odbija z takiego zupełnie nieokrytego, zobaczcie tutaj, z nieokrytego pędu, który nie był w kopczyku, tak? Zaczyna odbijać. O, różnica z zakopczykowanym nadal jest, bo zobaczcie, to jest zakopczykowane i po mrozach, teraz tych ostatnich, i on no zupełnie inaczej jest zaawansowany niż te, ale no kurde, przeżyła. Na bronterki nie widzę takiego życia i reszta wydaje mi się, że przemarzła. Natomiast no te zakopczykowane no to wyglądają dużo lepiej. Ale też nie wszystkie te pędy przeżyły. Ale no przeżyły ten też, ewidentnie tutaj jakieś życie rusza. Nie wiadomo, tak jakby nie cieszcie się jeszcze tak za wcześnie w figach, których nie okrywaliście, bo nawet jak one ruszają, to czasem jednak jest tak uszkodzony ten pęd, te wszystkie wiązki, tkanki w środku, że jak się zrobi ciepło, przygrzeje, to te uszkodzenia wyjdą. Teraz jakby dużo jest wilgoci, dużo pada i jeszcze tak naprawdę one nie dostały takiego prawdziwego testu, <laughs> jak ja to mówię, na szczelność, ale tak naprawdę no po prostu tkanki są rozrywane przez ten mróz, więc czasem mi tak właśnie na Yellow Riverside tak potrafi zrobić, że na wiosnę niby odbijają takie pędy nieokryte, ale one zaraz zamierają, więc tu trzeba poczekać, aż faktycznie te listki utrzyma, nie będą wysychały. No dobra, reszta była mniej więcej zakopczykowana. Co tu jeszcze Wam mogę pokazać? Chyba tyle. No hojuro na przykład, ta grusza azjatycka, no to wydaje mi się, że nic po niej nie widać. Przymrozków. Pałpały właśnie nie wiem, martwi mnie, że mogły oberwać. Kwiatek na razie jest, nie odpadł.
Na mojej asyminie. Ale te liście, one chyba powinny być bardziej zielone już w tej fazie, bo one są takie brązowe. One są takie brązowe w fazie takiego młodego. Więc tu jest niewiadoma. Mogło przemrozić trochę tych liści. Na szczęście są jeszcze tu takie pąki mniej rozwinięte. I pałpał też ma to właśnie, że i kwiaty. Zobaczcie, to jest jeszcze mniejszy kwiatek, bardzo ładny, zielony. Widać, że nic mu się raczej nie stało. I pałpał ma takie właśnie też taką strategię, że rusza na raty, tak jak właśnie te magnolie mrozoodporne powiedzmy. No, więc on sobie powinien tu poradzić, nawet jak coś przemarzło, to ma tych pąków zapasowych tu trochę. Ale wydaje mi się, że niestety oberwały te liście. Zobaczymy to jeszcze. Róża za to ładnie dała radę, nie widać, żeby tu coś jej było. No, tu drugi pałpał podobnie. No, a tu na winorośli nawet taka mniej zaawansowana też oberwała. Widzicie? Ale trochę mniej straciła. I będzie musiała tu ruszać z tych pączków takich zapasowych. Moje ulubione powojniki kwitną, niczym się nie przejmują. Żarnowiec podobnie. Tutaj nic go nie boli. No i pałpał też. Właśnie mówiłam Wam, że pałpał powinien drobne przymrozki sobie przetrwać. I wygląda na to, że tak właśnie jest. Natomiast ciekawiło mnie, jak jest efekt ściany, czyli winorośl przy ścianie. Też oberwała, ale jednak mniej. I takie pędy jak były przyklejone do ściany, to zobaczcie, przetrwały, a te odstające trochę oberwały, ale mniej. Natomiast ten oberwał też już bardziej. Widzicie, że schnie. Ale jak się przykleiło coś do ściany, to tu widać dało radę, więc no ściana robi swoje. Natomiast powojnik się zupełnie nie przejął przymrozkiem. I dla porównania te tulipany, które Wam pokazywałam ostatnio, o, troszkę oberwały. Nie wiem, czy tu widzicie brzegi takie. Ten oberwał mocniej. One tak nie przekwitają w ten sposób. Trochę oberwały, w tle też winorośl tu oberwała. Także u mnie przymrozek był całkiem taki solidny ewidentnie. Pokażę Wam jeszcze, jaką niespodziankę zrobiła pereta. Ja Wam mówiłam, że okryte były tylko dwa pędy z tej rośliny, jak z większości moich fig. To jest ten i ten, nie? Ale właśnie o dziwo przeżyły te gałęzie nieokryte też ewidentnie. Widzicie? Jaki szał? No to zdecydowanie przerosło moje oczekiwania.
Pereta w tym momencie, że ona to przeżyła. No szok. Tutaj widać też fajną różnicę między żywym pędem a martwym. Widzicie te czerwone zabarwienie takie. Oba są jednoroczne fragmenty, ale ten, co zczerwieniał, to on już jakby jest martwy. O, widać, że jest taki zdechły. No, ale no ciekawe. Nawet te szczytowe pąki, widzę, dały radę przetrwać zimę. No ja uważam, że ta figa bezpieczna jest do minus 10, a później to już nie. Więc Pereta mocno przekroczyła moje oczekiwania. Gdzie? No, mówiłam Wam, że to jest bardzo dobra odmiana, <laughs> ale nawet ja nie wiedziałam, że aż tak. I szacun dla Perety naprawdę, bo tutaj nie ma żadnej ściany. Rośnie na środku sobie trawnika. I no, ładnie, tak? Od północy też widzicie, ma przestrzeń, więc nieźle, że przeżyła. Zobaczymy, no bo tak jak ja już Wam mówiłam, też takie pędy uszkodzone, no to nie zawsze one znaczy, że sobie poradzą. Mogą jeszcze uschnąć. Więc dopiero jak się rozwiną liście, ona będzie w stanie je utrzymać przy jakimś braku opadów, to dopiero będzie potwierdzenie. Ale też no, te figi, które się pośpieszyły, to ewidentnie po tych listkach oberwą. I no, obejrzcie sobie właśnie te wcześniejsze moje filmy na playliście figowej, żeby zobaczyć, jak bardzo, jak to wygląda takie uszkodzenia mrozowe, bo nawet teraz pąki przemrożone, mimo że wyglądają dobrze, one mogą mieć później takie dziurki po prostu. Liść się rozwinie, ale będzie taki trochę zdeformowany, jakby pogryziony. No i tu ewidentnie poobrywały trochę te figi właśnie po tych liściach na wierzchu. Środek wygląda ok, te listki wewnątrz, ale te zewnętrzne obeschną. Dobra, a złotokap i jego kwiaty. Zobaczmy, jak to wygląda. Chyba jest ok. Nie powinien zakwitnąć. Nic tu nie widać. Złotokap sobie poradził. No dobra. No ciekawe. To maleństwo, to takie widzicie, jeden patyczek. To jest to samo, co macie degustację z kaki z polskiego ogrodu. To właśnie to tak owocowało i tak się wyrwało. No, chyba oberwało najmocniej ze wszystkich. No ale dobra. Także chyba tyle z przeglądu poprzymrozkowego.
Także ten wczesny start to jest często falstart. Nie lubię wczesnych startów, teraz wiecie czemu. I dużo bardziej cenię te rośliny, które ruszają później wiosną. No bo my mamy bardzo długo te przymrozki. Okej, dajcie znać, jak tam u Was przy te przymrozki, jak sobie radzicie, co tam obrywało, co nie. No bo jak u mnie w Warszawce tak przykosiło, no to podejrzewam, że Wam też trochę przykosiło. No, ale życzę Wam, żeby nie. No. Także słonko ładnie teraz świeci i wysuszy te przemrożone części, także będzie widać jeszcze bardziej, co oberwało, co nie. No ale kaki to myślę, że tutaj nic nie zostanie na tym kaki. Będzie musiał od nowa startować. Nie przeżyje tam, nie martwcie się, odbije sobie. Bo to tylko po zielonych częściach oberwało, tak? Te rośliny, więc nie ma co płakać, ale no. Ale na pewno na jakieś tam plonowanie to wpływa już. Dobra, kończymy to nagranie. No nie chcę mi ostrzyć, na rękę tylko. <laughs> Także na razie, pa, pa!